Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na pikiecie Stop Gender, Stop Deprawacji Dzieci. Ja nazywam się Dawid Gołąb i w imieniu organizatorów mam przyjemność prowadzić dzisiejszą pikietę. A organizatorami są Brygada Małopolska Obozu Narodowo-Radykalnego i Przymierze Naród, Wolność, Suwerenność. Myślę, że za podjęty trud organizatorom należą się brawa. Jeszcze raz witam wszystkich, dziękuję za imponującą frekwencję. Szczególnie chciałbym powitać i podziękować za przybycie przedstawicielom przedszkoli, szkół, organizacji narodowych i patriotycznych działających w Krakowie, Młodzieży Wszechpolskiej, Stowarzyszenia Solidarni 2010, Fundacji PRO Prawo do Życia, Obozu Wielkiej Polski, Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, Studentów dla Rzeczypospolitej i Krakowskich Klubów Gazety Polskiej. Proszę o brawa dla naszych gości. Zgromadziliśmy się, aby wyrazić swój sprzeciw wobec ideologii gender, przemycanej pod płaszczykiem rzekomej naukowości. Chcemy pokazać, że nie pozwolimy wmawiać sobie, że to, co jest nienormalne, należy określać jako standard, a pojęcie normalności przedefiniować tak, żeby mogło się w nim zmieścić każde istniejące, jak i jeszcze niewymyślone przez lewicowych ideologów zboczenie. Warto tutaj przytoczyć słowa świętego Antoniego z Antiochii, żyjącego na przełomie III i IV wieku. Przyjdą takie czasy, że ludzie będą szaleni i jeśli zobaczą kogoś przy zdrowych zmysłach, to powstaną przeciw niemu mówiąc: jesteś szalony, bo nie jesteś do nas podobny. Oczywiste wydaje się odniesienie tych słów do bieżącej sytuacji w kontekście promowania zboczeń i cenzurowania jakichkolwiek prób sprzeciwu, oskarżeniami o homofobię, mowę nienawiści, szaleństwo, głupotę czy zacofanie i brak postępu. A my, jak staliśmy na mocnym fundamencie nauki Kościoła, tak nadal musimy na nim stać i dawać odpór próbom promocji zboczeń, promocji grzechu. Próby te stają się coraz bardziej zajadłe i bezczelne. Lewicowi indoktrynatorzy już nie chcą tylko związków homoseksualnych i parad, ale idąc za przykładem Hitlera, Stalina i wielu innych zbrodniarzy, uderzają w najmłodsze pokolenie. Wszak deprawacja od małego daje bardzo duże szanse na trwały efekt i budowę tak zwanego społeczeństwa otwartego. Otwartego na wszelkie zboczenia, nowinki i szaleństwa. Myślę, że te zagadnienia rozwiną przedstawiciele organizacji, kolejne osoby, które zabiorą głos. Zapraszam pana Adama Kuklę z Przymierza Naród Wolność Suwerenność, który odczyta oświadczenie, protest organizatorów.
Dziękuję. My dzisiaj zebrani w Dniu Dziecka na rynku w Krakowie stanowczo protestujemy przeciwko niezgodnym z odczuciami Polaków działaniom obecnego rządu oraz jego ministrów, promującym nowy program upowszechniający ideologię gender. Po systematycznej dewastacji polskiej historii i nauczania polskiej historii oraz języka polskiego i świadomości narodowej mamy obecnie do czynienia z odgórnym i podstępnym wprowadzaniem lewackiej ideologii gender, demoralizującej nasze dzieci i młodzież. Obecny rząd za nic ma to, że naród polski nie zgadza się z wprowadzeniem zaleceń WHO i praktycznie biorąc współpracuje z organizacjami politycznego ruchu homoseksualnego i organizacjami, które postawiły sobie za zadanie demoralizację społeczeństw, w tym naszych dzieci i młodzieży. Obecne władze chcą zalegalizować zalecenia WHO, całkowicie negujące zasady moralne wynikające z wartości uniwersalnych, z którymi nie polemizuje się, bo są oczywiste. My zebrani dzisiaj w Dzień Dziecka nie jesteśmy osamotnieni w walce o przestrzeganie różnic płci wynikających z natury i biologii. Te różnice istnieją od początków istnienia świata. I jest udowodnione naukowo, że wynikają z płci mózgu i właśnie one są podstawą doboru naturalnego i tworzenia rodziny, jak również więzi rodzinnych. I to właśnie jest bez wątpienia największym problemem dla tych, co uzurpują sobie prawo do władania narodami poprzez ich uprzednie zniewolenie lewacko-liberalnymi ideologiami. Dlatego rodzi się ruch antygenderowski we Francji, Niemczech, nie mówiąc o Węgrzech i innych państwach europejskich. My Polacy, rozumiejąc zagrożenie dla przyszłych pokoleń wynikające z narzucania siłą ideologii gender, wynikającej z ideologii marksistowskiej, nie możemy bezczynnie patrzeć na pełzającą demoralizację i eksperymentowanie na naszych dzieciach. Tym bardziej, że działania władz są sprzeczne z polską konstytucją. A mianowicie naruszają one dwa artykuły Konstytucji, artykuł 45 i 72, które gwarantują powszechne prawo do obrony przed demoralizacją dzieci i prawo przekazywania uczniom wartości moralnych kultury chrześcijańskiej. To mamy zapisane w Konstytucji, proszę Państwa.
<clears throat> Działania rządu uważamy za bezprawne, a ze względu na sposób wprowadzania ideologii odgórnie, na siłę, uznajemy je jako totalitarne działania. W posłusznych mediach kreuje się pogląd, że chodzi o uprawnienie, równouprawnienie kobiet i mężczyzn. Ale to nieprawda. To jest mącenie w głowach. Równouprawnienie kobiet i mężczyzn zostało prawnie uznane i uregulowane już 100 lat temu. O co więc chodzi? Chodzi o zniewolenie w imię wolności, które uczyni narody bezwolne, dające się manipulować jeszcze bardziej niż obecnie. A służy ono tym, którzy mają w tym interes, czyli władania światem. Oświadczamy, że nie spoczniemy w walce z podstępnym narzucaniem ideologii sprzecznej z prawami natury, a tym samym nie spoczniemy w przeciwstawieniu się szalonym ambicjom obecnej władzy, narzucającym nam ideologię przeciwną naturze, zwłaszcza naszym dzieciom. Wprowadzenie ideologii gender to przestępstwo ukierunkowane na dewastację rodziny, doprowadzenie do upadku moralnego narodu, godzi w ład społeczny i naturalny. Tym samym może doprowadzić w konsekwencji do największej zbrodni, a mianowicie unicestwienia polskiego narodu. Będziemy więc walczyć. Dziękuję.
Dziękuję i oddaję głos Adamowi Kulpińskiemu z Fundacji Pro Prawo do Życia. Chciałbym także zwrócić Państwa uwagę na wolontariuszy zbierających podpisy w sprawie projektu ustawy Stop Pedofilii. Zapraszam Adama Kulpińskiego.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. Moje nazwisko Kulpiński, ja reprezentuję Komitet Inicjatywy Ustawodawczej Stop Pedofilii, Fundację Pro Prawo do Życia. Celem komitetu jest zgłoszenie projektu ustawy zakazującego demoralizacji dzieci. Zbieramy 100 tysięcy podpisów pod projektem. Wszelkie szczegóły można znaleźć na stronie stoppedofilii.pl. Tutaj również ktoś będzie te podpisy zbierał, natomiast w tym momencie zniknął w tłumie uczestników. Tak jak mówiłem, celem jest zebranie 100 tysięcy podpisów. Projekt dotyczy konkretnie zakazu promowania zachowań seksualnych wśród małoletnich, czyli jeśli ktoś przychodzi do nas do pracy, a szef uczy go, w jaki sposób może podejmować współżycie, no to obecnie jest to karalne jako molestowanie, podlega sądowi. Gdy z takimi samymi treściami do dzieci przychodzą ludzie i nazywają się edukatorami seksualnymi, to nazywa się to edukacją seksualną i nie podlega karze. My pragniemy to zmienić, pragniemy dopisać do kodeksu karnego artykuł, który zakazuje propagowania zachowań seksualnych u małoletnich poniżej 15 roku życia. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy, tak jak mówiłem, podpisy będą zbierane. Mamy wiele ulotek, można te ulotki wziąć w dużych ilościach, przekazać w swojej okolicy, w parafii, w bloku, na osiedlu. Można Wszelkie informacje ze strony stoppedofilii.pl, www.stoppedofilii.pl. Te informacje są tam dostępne, jest zarówno projekt ustawy, jak i karta podpisowa. Podpisy zbieramy do 2 lipca. Wtedy zostaną złożone w Sejmie. Myślę, że to dla nas wszystkich jest taki konkretny rodzaj działania. Nie tylko się szkolimy, nie tylko wiemy, jakie jest zagrożenie, ale też przeciwdziałamy mu i staramy się je powstrzymać. Wszystkich zachęcamy, można przez stronę Stop Pedofilii zgłosić się i uczestniczyć w tej inicjatywie, w innych inicjatywach Fundacji Pro Prawo do Życia i w innych działaniach, które są podejmowane obecnie w celu ochrony małoletnich i wszelkich innych osób przed zagrożeniem życia, przed demoralizacją i przed wszelkimi szkodliwymi treściami. Także jeszcze raz przypominam, stoppedofilii.pl, zachęcam do włączenia się w inicjatywę, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, każdy może się dołączyć. Dziękuję pięknie.
Dziękuję i teraz proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Bzdyla z Konfederacji Polski Niepodległej.
Szanowni Państwo, jestem również przedstawicielem Porozumienia Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych w Krakowie. I my w naszym porozumieniu obserwujemy z wielkim oburzeniem działania rządu, obecnie Platformy i PSL-u, który już od 7 lat niszczy Polskę, niszczy rodzinę, niszczy gospodarkę, niszczy patriotyzm, a w tej chwili stara się wprowadzić już od paru miesięcy ideologię gender, która doprowadzi do zniszczenia rodziny. Przeciwko temu protestujemy, przeciwko wprowadzeniu ideologii gender, przeciwko wprowadzeniu ideologii gender pisaliśmy również list do marszałka Sejmu, żeby prace nad tą ustawą zostały przerwane i ta ustawa była odrzucona. Niestety tak się nie dzieje. Chciałbym Państwu odczytać list porozumienia w tej sprawie do pani Ewy Kopacz. Porozumienie Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych w Krakowie z niepokojem obserwuje próby wprowadzania w Polsce neomarksistowskiej ideologii genderowej, która atakuje rodzinę, naród, patriotyzm Religię i występuje przeciwko chrześcijańskim podstawom kultury europejskiej. Środowiska kombatanckie i niepodległościowe wierne są hasłu Bóg, honor, ojczyzna, które wprowadzono w czasie II wojny światowej na sztandary polskich sił zbrojnych na Zachodzie, Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych. Dlatego wyrażamy stanowczy sprzeciw wobec projektu ustawy o wdrożeniu niektórych przepisów Unii Europejskiej w zakresie równego traktowania. Druk sejmowy nr 1051, które w rzeczywistości zamiast równego traktowania wprowadza promocję i uprzywilejowaną pozycję społeczną środowisk homoseksualnych w Polsce oraz przyczynia się do dyskryminacji normalnych rodzin opartych na małżeństwie między mężczyzną i kobietą. W przypadku uchwalenia tej ustawy zostanie wprowadzona dyktatura mniejszości seksualnych, które będą cenzurować przekazy medialne, jak również przy wykorzystaniu publicznych pieniędzy i organów państwa będą tropić i zwalczać swoich przeciwników oraz promować swoje dewiacje. Osoba lub instytucja oskarżona o brak tolerancji będzie musiała udowodnić swoją niewinność, co jest sprzeczne z normami prawa europejskiego, od którego odeszli tylko hitlerowcy i komuniści. Projekt tej ustawy nie tylko narusza artykuł 18 Konstytucji RP gwarantujący szczególną ochronę prawną rodzinie, ale również drastycznie ogranicza wolność słowa zagwarantowaną w artykule 54 Konstytucji i wolność gospodarczą stanowiącą podstawę ustroju państwa zgodnie z artykułem 20 Konstytucji. Dlatego apelujemy do Sejmu RP, organizacji politycznych i związkowych, a także do całego społeczeństwa o podjęcie wszelkich działań dostępnych na gruncie prawa, aby ten projekt został odrzucony, bo jest kolejnym przejawem polityki antyrodzinnej prowadzonej przez koalicję rządzącą PO-PSL. Podpisał to przewodniczący Porozumienia.
Zanim przejdziemy do wystąpień kolejnych gości, przypomnę, że krakowski rynek już wielokrotnie był świadkiem godnych pożałowania parad zboczeńców, ale był też świadkiem zgromadzeń, które wyrażały sprzeciw wobec promocji zboczeń, często równocześnie w tym samym czasie, naprzeciwko, tuż za kordonem czy barierkami. Myślę, że możemy sobie przypomnieć niektóre z haseł wtedy rzucanych. Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina! Tu jest Kraków, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Teraz zapraszam panią Annę Tabor, która prowadzi akcję Stop Seksualizacji Dzieci.
Witam Państwa serdecznie. Tutaj muszę sprostować, bo Pan powiedział, że prowadzę, a ja się tylko włączyłam. Włączyłam się, ponieważ widzę, co się dzieje. Trzeba, żebyśmy się w końcu obudzili, bo wystarczy sobie wejść na internet i przeczytać, kto to są Rockefellerowie, Rothschildowie, cała grupa Bilderberga. Poczytajcie sobie Państwo. Poczytajcie sobie. Najpierw zrobili to, co chcą z medycyną, także na przykład, no w ogóle na przykład nie czy takie rzeczy jak pasożyty czy borelia, to jest główna przyczyna chorób. Jest to w ogóle niewychwytywane, to teraz właśnie przeszło się do promowania idei gender, a za chwilę się okaże, że eutanazja jest legalna, także trzeba się temu sprzeciwić, bo no, poczytajcie sobie Państwo na stronie Stop Seksualizacji Dzieci. Dzieci w wieku 0-4 chce się uczyć masturbacji, a dzieci w wieku powyżej 15 lat chce się uczyć prostytucji. No to dokąd my zmierzamy? Zastanówmy się, dokąd zmierzamy i trzeba się temu sprzeciwić, bo jeżeli nie, to nasze dzieci za chwilę będą tego uczone. Była taka pani z Niemiec, Gabriela Kuby, to tam to już jest całkiem realne, dlatego że na przykład rodzice, którzy się sprzeciwiali, nie chcieli, żeby dzieci ich były uczone czegoś takiego, zostały wtrącone do więzienia albo płaciły grzywnę, więc jeżeli się nie opowiemy za pewnymi wartościami i nie sprzeciwimy, no to za chwilę u nas się to samo stanie po prostu. Dlatego was zachęcam, żebyście sobie poczytali na internecie na temat nowego porządku świata, na temat całej grupy Bilderberga, na temat seksualizacji dzieci. I trzeba się obudzić, bo jak my się jako naród nie obudzimy i nie opowiemy za pewnymi wartościami, no to za chwilkę to samo u nas będzie. Pozdrawiam was serdecznie i musimy bronić tych wartości.
Dziękuję bardzo i zapraszam do mikrofonu Pawła Kuklę z Przymierza Naród, Wolność, Suwerenność.
Dzień dobry Państwu, ja dzisiaj wyjątkowo krótko, ale chciałbym Państwu przytoczyć, na czym polega nauczanie w gender. Gender to ideologia zapoczątkowana przez homoseksualistów i organizacje skrajnie feministyczne. Judith Butler, główna ideolog gender, pisze w swojej książce pod tytułem Obalenie tożsamości, że gender pragnie zniszczyć tożsamość i tradycyjną rodzinę u samych jej korzeni. Autorka książki Druga Płeć, Simone de Beauvoir, czołowa feministka i genderystka, walczyła o legalizację aborcji, a małżeństwo porównywała do prostytucji. Jednak najniebezpieczniejsze jest to, że propagatorzy tej idei uderzają w najmłodszych, w nasze i wasze dzieci, aby zdobyć uznanie grup najbardziej nieświadomych i łatwych do zdominowania. Takie tytuły książek, jak Wielka Księga Siusiaków i Wielka Księga Cipek, to materiały do nauki naszych dzieci promowane i zalecane przez marksistowski gender. Już same te tytuły są wulgarne, a w środku znajdują się kolorowe, pornograficzne rysunki, często nagich dzieci, narządy płciowe i techniki masturbacji. Podręczniki te namawiają do rozpoczęcia życia seksualnego jak najwcześniej, a jeśli dojdzie do poczęcia dziecka, do dokonywania aborcji. Te książki dla dzieci niszczą już w ich głowach model tradycyjnej rodziny. Dodatkowo te pseudomateriały edukacyjne dokonują profanacji, stawiają pytania dotyczące płci Jezusa Chrystusa i obrażają Jego męczeńską śmierć. Autorzy zamieścili ilustrację przedstawiającą ukrzyżowaną kobietę, nie omijając charakterystycznego przebitego boku. Przygotowanie edukacyjne ideologii gender działa w trybie błyskawicznym. Dziecko w wieku do 9 lat wie, co to masturbacja, stosunek, poznaje choroby weneryczne, metody antykoncepcji. Gdy ma 12 lat, uczy się używać prezerwatyw, zdobywa pierwsze doświadczenia seksualne i poznaje sposoby usuwania ciąży. Ma wpajane, że homoseksualizm nie jest niczym złym. Uczy się, że jeżeli dojdzie do poczęcia dziecka, jest ono usuwane. I tak na przykład dziewczynka w wieku 15 lat powinna mieć prawo do 3 aborcji. Właśnie tak przebiega proces edukacyjny gender. A jakie to przyniesie w Polsce skutki? Zniknie najważniejsza grupa w społeczeństwie, jaką jest rodzina.
Homoseksualizm stanie się zjawiskiem powszechnym. Zrówna naszych potomków ze zwierzętami, gdyż namawia do rozpoczęcia życia seksualnego w jak najwcześniejszym wieku, co w perspektywie lat doprowadzi do wielu różnych wynaturzeń. Przyniesie upadek naszej kultury, tożsamości, tradycji i obyczajów. Zniknie naród polski. Bracia rodacy, my rodzice, my Polacy, na to nie możemy pozwolić. Dziękuję.
Przede wszystkim słuszne jest blokowanie wszelkiej maści programów niezgodnych z sumieniem rodziców i ich wizją wychowania dziecka, ale należy też podjąć działania pozytywne. Jeśli chodzi o wychowanie przedszkolne i szkolne, to decydujący wpływ na nie powinni mieć rodzice. Często nie mają go nie ze względu na złą wolę urzędników, ale ze względu na brak własnej inicjatywy. A brak własnej inicjatywy nie wynika z obojętności na to, co dzieje się z dzieckiem w przedszkolu czy szkole, ale często z trudności i skomplikowanych procedur. Dlatego chciałbym ogłosić powołanie think tanku Komisji Doradczej, która zajęłaby się tymi kwestiami, między innymi programami wychowawczymi dla przedszkoli i szkół proponowanymi przez rodziców. Będzie ona grupowała ludzi, którzy są w stanie pomóc i zaoferować rozwiązania. Ludzi naukowo i zawodowo związanych z edukacją i wychowaniem dzieci, którzy dzięki swojemu doświadczeniu będą w stanie odpowiedzieć na potrzeby drugiej strony, rodziców zatroskanych o swoje dzieci. Wszystkich zainteresowanych zarówno wsparciem inicjatywy, swoją wiedzą i doświadczeniem, jak i wszystkich, którzy chcą otrzymać pomoc, prosimy o kontakt na maila stopgender1@gmail.com. Kontakt można także nawiązać poprzez członków Obozu Narodowo-Radykalnego i Przymierza Naród, Wolność, Suwerenność. Jeśli już dziś są zainteresowani, to myślę, że po pikiecie będzie można chwilę porozmawiać. Serdecznie dziękuję wszystkim za udział w pikiecie, za to, że pokazaliśmy, że nie godzimy się na promocję dewiacji i zboczeń. Promocję szczególnie ohydną, bo uderzającą w małe dzieci. I jeszcze raz na koniec. Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina. Tu jest Kraków, nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Jeszcze na chwilę głos oddaję Adamowi Kulpińskiemu.
Tak jest, znalazła się możliwość podpisywania wszystkich Państwa, którzy chcą podpisać projekt Stop Pedofilii, chroniący dzieci przed demoralizacją. Zapraszamy do kolegów po prawej stronie, tam z żółtymi kartami. Potrzebny jest numer PESEL do ważności podpisu. To jest inicjatywa ustawodawcza o zmianie polskiego prawa. Wszelkie szczegóły jeszcze u kolegów. Także zachęcam do podpisywania.
I jeszcze jedno ogłoszenie. Już po zakończeniu zgromadzenia pikiety zapraszamy na gest solidarności ze skazanymi we Wrocławiu za zakłócenie wykładu niejakiego towarzysza majora Baumana. Pewnie kojarzycie słynne zdjęcia na Facebooku, w internecie. Wszystkich nas nie zamkniecie, będzie można sobie później zrobić zdjęcie. Zapraszamy. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział. Rozwiązuję zgromadzenie i proszę o spokojne rozchodzenie się. Czołem Wielkiej Polsce!